Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock. Dzisiejszy materiał kręcę trochę o innej porze niż zazwyczaj, to dlatego, że historia w końcu postanowiła się wyzwolić i nie mogłem jej powstrzymać. Zatem do rzeczy. A historia jest przerażająca i mm, wywołująca dreszcze i czasami <laughs> zażenowanie. Zatem jeżeli pijecie kawę lub herbatę, to przygotujcie się, żebyście się w pewnym momencie nie zakrztusili. Człowiek czasami w życiu zrobi głupie rzeczy. Pełno głupich rzeczy robimy w życiu, ale są niektóre takie, których zap- które zapamiętamy i nie możemy się ich wyzwolić. Śnią nam się po nocach, a jeśli nie, to czasami przed zaśnięciem mamy dreszcze na myśl o tym, co się kiedyś wydarzyło. W moim życiu kilka takich historii było, z większości już się uwolniłem. Jedną z nich to była opowiadana na YouTubie historia o tym, jak prawie spaliłem las. Yy, no, spróbuję wam gdzieś poszukać i dać linka, jeżeli was to interesuje. Dzisiejsza historia dotyczy stosunków damsko-męskich. Otóż wyobraźcie sobie, i jest przerażająca, jest zwłaszcza dla facetów. Dziewczyny może się uśmiechną, może nie. Wyobraźcie sobie, że któregoś razu odwiedzałem kumpla. To tak się robiło w młodym wieku, się wpadało do kumpli, gadało o pierdołach. I to był kumpel, który miał naprawdę fenomenalne, fenomenalne powodzenie wśród dziewczyn. I, i zawsze miał jakieś takie ładne koleżanki. No, nieważne, to nie dlatego się z nim kumplowałem, tylko tak stwierdzam fakt, ponieważ jest to ważny fakt w dalszej części historii. Jego nie było w domu, <clears throat> ale wiem, że od czasu do czasu gdzieś tam wyłaził za blok, żeby gdzieś pogadać sobie, więc też poszedłem. I nagle, kiedy wyszedłem tam za blok, on tam stał faktycznie. Ale przy nim stała tak przepiękna koleżanka, że mnie zamurowało. Totalnie. Zamurowało mnie straszliwie. Jak jeszcze nigdy wcześniej i nigdy potem. Nie wiem czemu, może taki wiek. To było w szkole średniej, więc to była wpadka ze szkoły średniej. Jeszcze gorzej niż w jakimkolwiek innym przypadku. Ale mimo to, znaczy właściwie wyszedłem tam i, i zrobiłem karpia. Wiecie, jak wygląda karp? Jak facet chce coś powiedzieć i, i wychodzi mu takie coś, tak. Tak wygląda karp. Mniej więcej. Otóż i, i gdybym ja tego karpia sobie zostawił i, i przemilczał tą całą sytuację, to jeszcze nie byłoby tak źle. Ale ja zacząłem gadać. Nie wiem co, wiem jedynie, że to było kompletnie bez sensu. I najgorsze w tym wszystkim było to, to też można przetrwać. Ludzie się zachowują w dziwny sposób. Ale najgorsze w tym wszystkim było to, że ta dziewczyna w pewnym momencie tym moim gderaniem bezsensownym kompletnie w, wkurzona, a, a że najwyraźniej złośliwa z niej była sztuka, powiedziała do mnie coś takiego. Mm, ty to weź ty się z nim umów, albo weź od niego numer telefonu. Kurde mol, z tych... to, to było najstraszniejsze, co mogło się w tym momencie wydarzyć, bo ja mm, byłem zamurowany jej obecnością, natomiast ona przedstawiła to w ten sposób, że ja na widok swojego kumpla dostałem karpia. Wiecie, jakie to skojarzenia wywołuje, nie? To jest historia straszna, ja ją... Ja nie wiem, myślałem, potem, jak to usłyszałem, to zwiałem stamtąd. No, normalnie zwiałem, zrobiłem odwrót.
Powiedziałem tylko no to na razie i poszedłem. E, trochę śmiech przez łzy dzisiaj. No cóż, a wam zdarzyły się takie sytuacje? <laughs> Aż takie to chyba, chyba nie. Ale pocieszcie mnie. Po- powiedzcie, że na przykład wam się zdarzyły gorsze. Trzymajcie się. Życzę wam miłego dnia. Pa, pa!